Dzień dobry kochani, witam Was ciepło, witam Was serdecznie. Przychodzę do Was z kolejną inspiracją z mojej indywidualnej sesji, a dzisiaj będzie kilka słów na temat wątpliwościach w relacjach partnerskich. Czasami długi czas utykamy i tkwimy właśnie w takich wątpliwościach. Zostać w tej relacji, odejść, czy ta relacja jest dla mnie właściwa, czy jest najlepsza, czy jest harmonijna, czy jest nieharmonijna, czy ja kiedykolwiek w tej relacji, nie wiem, otrzymam, dostanę to, co ja potrzebuję, czy nie otrzymam i wiele, wiele innych. I to, że my mamy na różnym etapie jakieś wątpliwości, to nie jest jeszcze nic niepokojącego, bo jak popatrzymy na całe nasze życie, kochani, no to czasami po prostu tak jest, że się pojawiają różne wątpliwości. Czerwona lampka powinna się zapalić wtedy, kiedy my zauważamy, że to długo trwa. Bo skoro to już jakiś czas trwa i nie przychodzi żadne rozwiązanie, my niczego nie rozwiązujemy, my nie podejmujemy żadnych decyzji, żadnych działań, które mają jakby doprowadzić do tego, że my wyjdziemy z tych wątpliwości, no to to dla nas oznacza, że nasza podświadomość, nasza świadomość utknęła, dosłownie utknęła właśnie cały czas w tych wątpliwościach. No i teraz, jaka jest przyczyna taka psychologiczna, że no właśnie to się w taki sposób zadziewa, że my mamy tendencję do utykania w tych wątpliwościach. Utknięcie dłuższy czas w wątpliwościach jest niczym innym jak przyzwyczajeniem siebie na poziomie ciała, na poziomie podświadomości do bycia w ciągłym wewnętrznym konflikcie. To znaczy, że bliskość, relacja, bo teraz te wątpliwości odnosimy do tej przestrzeni, partnerstwo jest dla nas bycie w ciągłym wewnętrznym konflikcie, bo te nasze wątpliwości są niczym innym jak właśnie takim byciem w ciągłym wewnętrznym konflikcie. I teraz kiedy my się mogliśmy tego nauczyć? Tak jak i w mojej sesji się okazało, tak i w 99% najprawdopodobniej tak naprawdę w dzieciństwie. No wyobraźcie sobie, że jesteście po prostu małym dzieckiem, a mama bądź tata, pewnie zazwyczaj mama, no właśnie, cały czas jest w takim konflikcie, że jest z waszym tatą, jest ze swoim mężem, jest ze swoim partnerem, ale tak naprawdę nie do końca chce być, albo po prostu nie jest szczęśliwa, albo po prostu boi się, że jak zostanie sama, odejdzie, to nie da rady, ona sobie nie poradzi i ona czuje, że musi tu tak naprawdę być, że jest w to uwikłana, że jest związana, więc ona nie rozwiązuje tego konfliktu w taki sposób, żeby ten konflikt się rozwiązał, tylko ona uczy się na przestrzeni tych lat takich mechanizmów, takich strategii, które pozwolą jej wyłącznie tak jakby w jakiś sposób mniej bolesny czy bardziej bolesny po prostu przetrwać w tej relacji, po prostu przetrwać w tym wewnętrznym konflikcie. No i teraz czym my nasiąkamy? No my nasiąkamy właśnie takim poczuciem, że bliskość to jest ciągły wewnętrzny konflikt. Konflikt, który nie prowadzi do rozwiązania, który nas satysfakcjonuje. Konflikt, który być może nie ma żadnego rozwiązania. Konflikt, który w zasadzie jedyne, co my możemy z nim zrobić, to nauczyć się z nim żyć, nauczyć się w nim trwać i wymyślać takie strategie, które złagodzą ból. I w jaki sposób my to robimy? No na przykład, kiedy znowu narastają te wątpliwości, to my sobie zaczynamy tłumaczyć tak na głowę, żeby siebie przekonać, że w zasadzie nie jest tak źle, albo że, nie wiem, inni mają gorzej, albo że człowiek, z którym jesteś, nie wiem, jest dobrym ojcem, tak, że w zasadzie ty nie masz powodu, żeby odczuwać swoje wątpliwości. Tylko problem polega na tym, kochani, że to tak naprawdę nie działa. To działa tylko i wyłącznie na krótką metę. To absolutnie nie działa na dłuższą metę, a po czym to rozpoznajemy? No po tym, że za jakiś czas znowu te wątpliwości wracają. Jakby to działało, to te wątpliwości by nie wracały. Więc w tym przypadku konkretnym potrzeba tak naprawdę zajrzeć dużo, dużo głębiej niż rozwiązać go na takiej zasadzie, ok, to ja odchodzę i koniec, tak? Albo ok, to ja już będę tu szczęśliwa i zostaję. Tylko zajrzeć dużo głębiej, bo tak jak powiedziałam, my się uczymy takich mechanizmów doświadczania i przeżywania bliskości, funkcjonowania w bliskości i jak ten wzorzec puści, to my po pierwsze, będąc w sytuacji, w której ciągle są wątpliwości, będziemy mieli siłę, odwagę, trzeźwość i przytomność, żeby zobaczyć, jak ta relacja wygląda trzeźwo i przytomnie z pozycji dorosłej osoby i przyjąć i zaakceptować najlepsze rozwiązanie. I tego Wam wszystkim życzę, jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości. I kochani, jeszcze przypominajka, zapraszam Was serdecznie na warsztaty online właśnie w temacie rana bliskości, gdzie będziemy uzdrawiać i ten mechanizm, i wiele, wiele innych powstałych właśnie we wczesnym i późniejszym dzieciństwie, które mają ogromny wpływ na funkcjonowanie, postrzeganie i po prostu na wszystkie nasze relacje partnerskie. Jeszcze jest kilka dni, żeby skorzystać z promocyjnej ceny, więc tym bardziej Was zapraszam już w tym momencie, żeby do nas dołączyć. Wszystkie informacje na mojej stronie kingamiśniakiewicz.pl i do zobaczenia, do usłyszenia.